Witajcie na Szukajcie, a znajdziecie. Dzisiaj piątego grudnia, piękna pogoda u nas, dziesięć stopni. Masakra w grudniu. A jeszcze dwa dni temu było dziesięć centymetrów śniegu i minus trzy stopnie. Szkoda nie skorzystać, więc korzystam. Dobra, spotkamy się przy pierwszym sygnale. No hej, przed chwilą było dwadzieścia groszy, które nie nagrałem, ale tam był jeszcze jeden sygnał i coś większego jest. No i mamy jeden ziko.
Artlist dot I O.
Super. Ale tu jeszcze poryję. No i ta samka, ta sama dziura. I mamy coś? O, jest. Co to? Aż jeden grosz.
Music licensing reimagined.
Teraz mamy zrywkę i, i znowu dwadzieścia groszy. Złoty czterdzieści jeden w jednej dziurze jak na razie. Metal wykopałem. I co to jest? Jakiś drut. Najprawdopodobniej to jest zimny, sztuczny ogień. Bije kapselek.
Artlist dot I O.
Kopane. No i kapselek. Jest zgięty żuber. No, zgięty.
Music licensing reimagined.
Kurna, coś większego. Było na kapsel, a to jakaś potężna nakrętka. trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, co to będzie? Wykopana. I co to jest? Zrywka. Burdel. Tu jest burdel.
Artlist dot I O.
No, tu były kurna dwa kapselki. Masakra. Tu są też dwa kapselki.
Music licensing reimagined.
Tu jest kolejny kapsel. Tu jest ciekawy sygnał. Pewnie zrywka.
No nie, proszę. Mamy. Mamy. Co mamy? Dwa grosze. Co tutaj pierdzi?
Artlist dot I O.
To pierdził gwóźdź. Coś tu się zmieniło pod tym gwoździem. O!
Music licensing reimagined.
No, i tak jak myślałem. O, zrobiła mi plum. Ale to była dwójeczka P R L u. Tak jest. Chodź do mnie. Taka dwójeczka. Myk do portfelika. Opa!
Artlist dot I O.
Chyba nie wykopałem. Ole! Ciężka ta ziemia. No. Pierdzący gwóźdź jest. Albo śruba.
Music licensing reimagined.
Co tutaj? Przepierdzący gwóźdź z, z jednym groszem. No nie, to jest dziesięć groszy zjechane już. Kurczę, wiecie co, walczę cały czas w tej samej dziurze. Już wyciągłem kolejne dwie dwudziestogroszówki. Teraz mamy jeden grosik.
Artlist dot I O.
Śmieci było pełno. Wyczyściłem. O, ale jeszcze coś tu. Kolejny pieniążek. I kolejne dwadzieścia groszy. No.
Music licensing reimagined.
Super. Sypię grosikami, groszakami, ale to dobrze. Blaszka metalowa. Się nie myliłem. No i kolejne Ziko. Tak się przebijało dziś. Kurczę, ta cewka mistrzostwo.
Coś tu pierdziało. No, tam gwóźdź.
Artlist dot I O.
I tak też biło. Ale znowu muszę wyczyścić sobie. Pokaż, kotku, co masz w środku. No właśnie. Tak jak myślałem, że tu będzie i moneta.
Music licensing reimagined.
dwadzieścia groszy kolejne. Jest pewnie jakaś podkładka zardzewiała, metalowa. Tutaj kapsel się drze. Wykopiemy go. Ale pod kapslem była też, proszę, pięć groszy. I to chyba jeszcze nie wszystko. trzydzieści cztery, trzydzieści sześć.
Artlist dot I O.
Ostatnio tak mi się zrywki pojawiały. I teraz też zrywka. Ale tu jeszcze szaleje. O, ale to jest kapsel. To będzie kapsel. Czyli kapsel jest.
Music licensing reimagined.
No proszę, kopnąłem, ale to jeszcze chyba tam nie wszystko. Bo tutaj są dziesięciogroszówki dwie. Ale jeszcze coś tu jest. Jeszcze coś tu będzie. Panie i panowie. Dobra. Kopłem. I co to? Kolejna dziesięciogroszówka, czyli trzy dziesięciogroszówki w jednej dziurze. Super. Tylko tu gdzieś, o, tu jeszcze się coś dzieje. Sygnał na sygnale znowu. Znowu trzeba wyczyścić.
Artlist dot I O.
Kapsel, kapsel i jakiś pieniążek. No nie. Tu mamy noski od okularów. Proszę bardzo. Jeszcze takiego czegoś nie miałem.
Music licensing reimagined.
No proszę, nie jest zrywka. pięćdziesiąt groszy. No kopnięte. Co to? Coś okrągłego, ale zardzewiałego. To nie będzie pieniążek, to będzie jakaś podkładka.
Artlist dot I O.
I pierwsze zanurzenie w wodzie Simplexa i na razie chodzi. Kapselek już widziałem. A tutaj trzy kapselki. Trzy kapselki, zrywka.
Music licensing reimagined.
Op.
No i ty Boże, to jest wszystko. Kapselek. Zrywki dwie. I coś metalowego. Czy to wszystko?
Artlist dot I O.
No nie, jeszcze tu mamy od zapalniczki blaszkę. Mam już żubra na pewno. I tylko on tu został.
Music licensing reimagined.
Hm, dziwnie. A nie, proszę Państwa, tam jest coś. Coś tu jest i to jest pięćdziesiąt groszy. Proszę bardzo. Jedna, druga, trzecia zrywka. Druga, trzecia zrywka i kolejny kapselek. Chyba jeszcze jedna zrywka, nie.
Artlist dot I O.
O, jest zrywka. Ale też widzę coś okrągłego. I co? pięćdziesiąt groszy znowu. Tu jest kapselek.
Music licensing reimagined.
Wyjmijmy ten kapselek. Bo mi tu wszystko zakłóca. Kapselka nie wykopałem, ale wykopałem pieniążek. dziesięć groszy. Co? Kapselek Desperado. I chyba dwa grosze. A nie, pięć groszy. Pierdząca czwórka. No, już mamy gwoździa.
Artlist dot I O.
Tak jest. Pan gwóźdź. Ale pod panem gwoździem coś tu jest. Wykopane. Niby wykopane. I to jest pani zrywka.
Music licensing reimagined.
Dobra, na dzisiaj już kończę. Podsumowanie zrobimy w domu. Także do następnego.
Artlist dot I O.